Wraz z pieszym rajdem śladami doktora Antoniego Troczewskiego wyruszył również siódmy rajd motocyklowy szlakiem Walk nad Bzurą, w którym uczestniczyło ponad trzydzieści zabytkowych pojazdów z całej Polski. Organizatorem rajdu jest Stowarzyszenie Rajd Motocyklowy Szlakiem Walk nad Bzurą oraz Liga Obrony Kraju w Kutnie.
W ramach tej imprezy organizowane są różne punkty sprawnościowe, między innymi jest punkt sprawnościowy dla motocykli organizowany przez Ligę Obrony Kraju w postaci slalomu, jak i również jazdy grzecznościowej tak zwanej.
Myślę, że, że cieszy się niezmienną popularnością, natomiast no, pogoda w tym roku nam troszeczkę pewno wystraszyła uczestników, natomiast no, kto może wziąć udział? Udział może wziąć właściwie każdy, z tym, że no, jest to, jak sama nazwa wskazuje, rajd pojazdów zabytkowych, więc zabytkowy samochód, zabytkowy motocykl. W tym roku również, mam nadzieję, będzie kilku rowerzystów, ale to, się, to, to niespodzianka, mam nadzieję. I również jeżeli współczesny pojazd nam się trafi, a jest to osoba polecana przez, przez ludzi, którzy już tutaj uczestniczyli, którzy brali udział, a chcą wziąć udział, chcą uczcić tutaj pamięć bohaterów września. Nie, nie stawiam przeszkód, jest specjalna klasa otwarta w tym celu i jest również Puchar Prezydenta, także zapraszamy właściwie wszystkich.
Tak, bo przód tam tańcowała na przodzie. Dlatego, że miękko. Ale to jest coś pięknego, panie, bo tym tyle lat utrzymać taki motocykl, panie. To jest...